Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj spróbujemy wygrać jedną misję w Minecraft Dungeons. To taki inny Minecraft i już sobie wybraliśmy creeperowe, creeperowe lasy. Zobaczymy, czy będą straszne, czy nie. O to chodzi w tym, że tu będzie dużo creeperów i innych mobów. I trzeba uwolnić, uwolnić villagerów. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na tutaj jest dużo szkieletów.
By the
Uwol- naszym celem, na razie jest naszym celem uwolnienie osadnika. Już dobrze nam idzie. Dawaj. Pokonam. Sio. Bum. I bum. Bum. Pokonałem zombiaka na jednego hita. O, mam strzały, więc mogę strzelać. Taki mam dobry łuk. Łuk mam taki dobry, że się odbija. Mam taki dobry odbijający się łuk. Bo ja zdobyłem taki łuk, że który ze strzały się odbijają do przeciwnika, od przeciwnika do przeciwnika. Dobra. O Boże, tu jest dużo zombie, tu jest dużo zombie. To jest bardzo dużo zombie. Czekaj. No dobra, uleczyłem się. Dużo tu jest zombie. Ała. Auć. Ała! Zaraz zginę, zaraz zginę. Jezu, jej, ja! A! Muszę uciekać. Muszę uciekać, bo zaraz zginę. O, przecież jestem głupi, może strzelać ze strzał. Hehe. <laughs> Mam jakieś rozwiązanie. <laughs> Oj. Dobra, uleczyłem się, mogę z nimi walczyć. Bum. I po problemie. Strzałka nam pokazuje, że mamy iść tam, bo tam jest pewnie osadnik. A tego zombiaka uzbrojonego sobie dobijemy strzałami. I dobijemy z mieczyka. O, to teraz są szkielety. My też będziemy strzelać ze strzał. A ma. Dobra, lecimy z tymi szkieletami. Ała, ała. Muszę uciekać. Dobra. A macie szkielety głupie, a macie. A macie, a macie, a macie głupie szkielety. O, tam jest pewnie osadnik. Jeszcze więcej szkieletów. A masz.
O, T N T wypadło. Dobra. O, u, o, a tego us-, a macie głupie szkielety. I wysadziłem ich T N T. No ma. O, i jeszcze jedno T N T, dobrze. Będę mógł jakoś wysadzać. I no. Hehe. Szkielet pokonany. I zabiję sobie owieczkę. Mam kilka szmaragdów zdobytych. Dobra, a w tym odcinku spróbujemy wygrać jedną misję. Szkieleta na hita. I dobra, idziemy. Owieczkę zabiję. Tam jest, o, krówka. Owieczka i zombie. I idziemy teraz do tamtego z-, zadania, czyli znajdź karawanę. Musimy iść tam. A tam co jest? A tam. A tam nawet nie mam zielonego pojęcia, co tam jest. Idziemy tu. O, creepery! Ała! Dużo creepery biją. <laughs> Na hita. Z rozbiegu na hita. No i dobrze. Hop. I dobra, mamy zabitego kolejnego zombie. Idziemy teraz sobie tu. O, tu jakaś ten wioska zombie. Bo dużo tych zombie tu jest. Zombie mnie bije z tyłu. Ale ja jestem niepokonany. O, o tu, tu. Yep. Uleczę się. I dobra, mamy kolejnego zombie zabitego. Teraz mój... O nie, a ten co ten? Dobra, zabity on jest. O nie. Hop, hop, hop. A ja ich z łuku zabiję. Hop, hop. Zdobyto poziom zaklęcia, to dobrze. Ktoś się tu zablokował. Krówka, krówka. I mamy. A chodź tu, mały.
Hehe. A zjem sobie jabłuszko. Hehe. A na łatwiźnie ich zabijamy, bo jestem bardzo dobry. A chodź tu. Oj. Hehe. Można tu wejść, nie? Musimy iść naokoło do bazy ich. A chodź tu. Ahoj. A. Hejka. Heja. A. A muć. Mućkę zabijemy. Dobra, idziemy. Pokazuję coś, że tam trzeba iść. Więc wejdziemy tutaj do bramy tych zło, złosadników. I mam nadzieję, że ich pokonamy. Bo mamy całe H P, więc chodź, świnko. Ja mam taką świneczkę moją. O nie. O nie! A mam, nie mam już co. O nie, oni są umocnieni. Umocnieni, więc szybko tracę. Ojej. Robi się niebezpiecznie. O, tam było T N T. Uff, uff, muszę odczekać. Muszę odczekać. Muszę odczekać, widzowie, żeby mnie nie zabili. Bo ja nie chcę, żeby mnie zabili chyba, co? Inaczej to nie będzie odcinek. Dobra. Mam nadzieję, że szybko mi się tutaj ten zregeneruje, ale tam jest T N T. I mogę w tych złosadników rzucić. O, dobra. Nie tu chciałem rzucić, no ale dobra. Ile tu jest? A ma, a macie! A macie, złosadnicy. A ma, a ma, a masz. A masz. A masz, a masz. O, zombie, a masz, a masz, a masz. Teraz mnie zabijecie, głupole. O, dzięki za jabłuszko. Owieczka! Chodźmy teraz tam. Jakieś do opa. O, teraz będą pająki. Teraz będą pająki. Teraz będą pająki, które łapią za sieć. Chodź, świnako. Dobra, idziemy na pająki. One rzucają siecią. O nie. Nie dadzą ze mną rady te głup-, głupie pająki. Nie dadzą ze mną rady te głupie pająki. Ojej. Cała armia tych pająków.
Głupie pająki. A macie. Głupole. Głupie pająki. A macie. Głupie pająki. Głup. Głupie pająki. Głupie pająki. Wezmę sobie emeraldy. O, świnka, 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 dawaj mi star. O, dobra, ty po, ja podnieszę jakiś miecz. I zjem sobie, ja zjem sobie jabłko. Chodź, świnko. Głupie pająki. Chodźmy tu. Ciekawe, jakie tu będą teraz. O, uwolnij osadników. A, to są te złosadnicy. Jestem niepokonany. Hello. Nie dadzą ze mną rady. Głupole. Nie dadzą ze mną rady. Ja jestem najsilniejszy. I wszystkich pokonam na moich, na mojej drodze. Nawet tego. Hello! Papa. Ojej. A macie z łuku. Oj, przepraszam was widzowie. Ale zostały mi jeszcze dwa życia, więc możemy do nich szybko iść. Ich jeszcze raz utłuc. A masz. A ja ich załatwię z łuku. Mućkę też. Chodź tu, Mućko. O, jabłuszko mi dała. Uciekaj, bij. Hehe. <laughs> Chodź. Musimy jeszcze jednego osadnika uratować, który jest tu na górze. Mikstura siły.
Już sobie nie poradzi ze mną. Muszę teraz znaleźć wyjście, żeby siebie uratować. A teraz będą jeszcze raz szkielety. Nienawidzę tych szkieletów. Nie, nie lubię szkieletów. One tylko z łuków strzelają, nie mają innej broni. Idę do nich. Jak oni we mnie strzelają, to i ja też. Jeszcze z tamtej strony? Nie, nie. Mogę sobie tak po prostu stać i ich tłuc, bo oni nie podejdą do mnie, bo ja strzelam z łuku w nich. I co oni mi mogą zrobić? No ten akurat spryciula, no ale nie ze mną. Nie ze mną takie żarci, za, żarciki zombie. Nie ze mną takie żarciki. Nie ze mną te, nie ze mną te żarty. Ich to może już z mieczyka, bo już strzał dużo wykorzystałem. Dobra, idziemy do... O nie, złosadnicy. Tylko ich najbardziej nie, nienawidzę. Ne, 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 ne. Głupi oni są. Co oni mi mogą zrobić? Hello! Hello! Mućka. Mum! Oj, ci tu lawa. Muszę ci. Świnka! Tylko muć zabije mućkę. Chodź już. Ojeju. Lawa. Ojej, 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 ojej. Hop, a macie szkielety wredne. A masz szkielecie. Dobra. Dojdziemy do... Jesteśmy przy wyjściu. Udało się!
These villages are free from the clasp of the Illagers.
Zwycięstwo! Udało się!
All thanks to you.
Zwycięstwo! Udało się nam. Do widzenia, widzowie.